Krynica mądrości.
Witam was, moi drodzy widzowie, w kolejnym specjale. Yy, zaczynacie się już zastanawiać, co to kurka wodna ma być. Co to ma być za jakaś jawna apoteoza lewactwa, co ty... Jezu, Hicke, co ty tutaj robisz? O, w ogóle kura mi z piekła pierdoliła. Kukuriku. Yy, tak czy siak, yy, tak. Yy, możecie się zastanawiać, jeżeli oglądaliście poprzedni odcinek, że no, mówiłem, że trochę ten świat mi się poszedł za przeproszenie jebać w dupsów dupę, prawda? No, tak się składa, że owszem, poszedł się jebać. Pamiętajcie, nigdy nie używajcie słowa owszem, bo jest to archaizm i jest on błędem językowym i gramatycznym i ogólnym. E... No tak, no świat poszedł się co prawda jebać, kiedy resetowałem cały komputer. Ale nie do końca, albowiem, moi drodzy widzowie, yy, tak się złożyło, no tak doszło, jak do tego doszło, nie wiem. Znaczy wiem, doskonale wiem, znaczy nie, no ten, już mówię. Yy, otóż okazuje się, że na moim systemie C, jak się resetował, yy, nawet wam to pokażę, proszę bardzo, jakie ad hoc na gorąco. To jest mój dysk C, yy, bardzo fajne pliki jakieś tam ma. I okazuje się, że ten Windows jednak kiedy się resetował, to zrobił z kopię siebie. Jest, i zrobiła się ona z jakiegoś powodu w tym folderze. I tutaj mam wszystkie swoje pierdoły, mam appdata. I dlaczego nie mogłem tego znaleźć? Otóż nie mogłem tego znaleźć, albowiem kurwa był to folder ukryty. <laughs> Co za wspaniała rzecz. <coughs> Stało się tak, albowiem kiedy resetował się ten system, no to też się zresetowały wszystkie ustawienia. A skoro zresetowały się wszystkie ustawienia, no to też ustawienia pokazywania poszczególnych folderów. A że jest to domyślnie ustawione jako folder ukryty, to musiałem wchodzić we wszystkie ustawienia, żeby to z powrotem włączyć i dlatego go nie widziałem w ogóle, tego, że tu jest jakaś appdata, bo niby przeglądałem tutaj ten, no, no i normalnie tu mam wszystkie swoje pierdoły z Minecrafta, jeszcze z czasów, kiedy ciupałem hardo na modach w ogóle. No, ciekawe jakie tam mam mody, o, pewnie jakieś, jakieś... A, nie, nie mam nic, okej, dobrze. <laughs> Myślałem, że mamy jakieś, jakieś, jakieś harde, tam nie wiem, nie wiem, Rule trzydzieści cztery czy coś, ale to znaczy to też, że zapisały się wszystkie moje screeny, co jest wielce dobre, prawie, prawe i sprawiedliwe, no bo no dobrze, że tak się stało, albowiem zapisały się chociażby takie zdjęcia jak na przykład to, albo to, czy też w ostateczności to. Ale żeby nie było, że tak w sumie to Gadałem przez cz- całe cztery minuty, wziąłem pieniądze za nic, no to może pokażę wam chociaż coś bardzo ciekawego na tym świecie, co zacząłem robić. Znaczy, no nie pokażę wam, co zacząłem dokładnie robić, e, ale częściowo pokażę taką inną rzecz, co jest blisko tego miejsca, w którym zacząłem coś robić. Ja bym coś zaczął robić? Nie, niemożliwe. Nierealne. Nieaktualne wydarzenia. No właśnie, a propos nieaktualnych wydarzeń, to też, no, po pierwsze nie pytajcie się, co stało się z moją e, szczytniańską farmą kur, no bo to mówić chatko. E, no a po drugie to nie pytajcie się, no ogólnie nie pa-, zapomnijcie o tym, co się działo w poprzednim odcinku, to, to tylko taki, to był taki sen, to, to taka dygresja, coś jak Filidor albo Filibert dzieckiem podszyty, te e, nieaktualne wydarzenia nigdy nie miało miejsca, nigdy ten i w ogóle. No i tak sobie tu idziemy, tu taki tunel se dosyć jebitny zrobiłem. Jebij twoju mać, blядь, jebrejskaja! Yy, tak, tutaj się idzie trochę i się trochę idzie, najlepiej to jak się nadupca sprint. Ale mam klawiaturę! Yy, Ania nigdy za wiele, moi drodzy widzowie. Anie poprawia zdrowie i kondycję fizyczną, czy coś. Anie klawiatury tym bardziej, no tam ten, tak. A w ogóle tu się nic nie spawnuje, bo jestem trochę na peacefulu, bo taka ze mnie miękka ciota, że jak buduję, to no wolę, żeby jednak nikt mi tam nie chodził po moich mm, echeę budowlach. No bo chociażby zrespi mi się taki Enderman i co? No, no będzie kradł, no Enderman no jest Polakiem, no żyjemy w Polsce, Endermani też są Polakami, no to kradną, no. No i kradną, nic nie zrobisz. No i tu jest taki drugi portal, prawda, można tak powiedzieć, taka część druga trylogii. No i pewnie się, moi drodzy widzowie, zastanawiacie, no, gdzie on prowadzi. W ogóle co za bezpieczna infrastruktura, normalnie jak oczyszczalnia Czajka. No i sobie wchodzimy i jest tak w ogóle tajemniczo i gdzie wyjdziemy? O, i wyszliśmy w tepach. Nie znałem swojego miejsca. No ale jak już tu jesteśmy, to sobie, prawda, się prześpię, no bo trzeba. Trzeba spać, bo jeszcze mnie jakieś beboki zjedzą, z tego, że jestem na peaceful, na peacefulu. Peacefulu. Pełnym pisu. Po, poziom pełny lewactwa, o jakiś ropuch tam jest. Trzeba bić. Ropuch, ropuch, ty stary rowerze. Ale monstrum. Dobrze, żeśmy tego Czeremisa zaciukali. Prawdziwe to było monstrum afrykańskie. Jak już mówiłem, wielkie, duże prace ekskawacyjne dzieją się tam. Na razie równam, robię takie równania kwadratowe, także tam nie idziemy. A tak w ogóle to nigdy nie sprawdzajcie Delty w przypadku równania cztery x kwadrat plus pięć x plus jeden. Ponieważ nie idziemy tam jeszcze, no bo jeszcze się tam grzeje i jeszcze przez, no na co najmniej dwa miesiące będzie się grzało, to pójdę teraz do innego, dużo ciekawszego miejsca. No bo jaka jest najciekawsza struktura w Minecrafcie? Możemy sobie trochę podywagować, zrobić taką debatę dwadzieścia osiem. Um, co jest najciekawszą strukturą w Minecrafcie? No jakiś, jakiś synek, mądry ludek. O, tam jest ten gniot do Netheru. Jakiś ludek może powie, że no, no, yy, podwodny monument jest najciekawszą strukturą w Minecrafcie. Nie! Już w odcinku Potop stwierdziłem, że nie jest on najciekawszą strukturą w Minecrafcie. No, to może potencjalnie ta struktura tej potężnej leśnej posiadłości? Nie! Nie, nie jest. Leśna posiadłość jest hałowata, o czym co każdy poznać mógł w odcinku Pan Wołodyjowski. No i tak byśmy mogli długo wykreślać, normalnie jakbyśmy medianę liczyli. No i tak byśmy te skrajności odrzucali i byśmy żyli w zgodzie z zasadą złotego środka i doszlibyśmy do fundamentalnej konkluzji, iż najlepszą strukturą w Minecrafcie jest oczywiście ta. No, czy, bo każda struktura inna ma jakieś plusy i minusy. Ta nie ma ani żadnego plusu, ani minusu, co wychodzi na zero. Yy, tak właściwie to nie ma żadnych minusów, bo plus, no to proszę bardzo, woda. Można sobie czerpać i masz wodę normalnie na pustyni pośród niczego. No to jest dosłownie, te, te taka studzienka, to jest dosłownie najlepsza struktura w Minecrafcie, najbardziej użyteczna i w ogóle aż chciałoby się zaśpiewać Tak czy siak, to w sumie wszystko. Mój świat został powrócony, był, został, był. Co jest w sumie dosyć dobre, powszechnie, społecznie dobre, utylitarne, prawe i sprawiedliwe. Tak jak prawe i sprawiedliwe będzie zakończenie tego filmu w tym momencie. Siema nara, zostawcie papkę w pupkę, oglądajcie skoki narciarskie i ten. Na razie. Smacznego jajka i mokrego dyngusa.